I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szosty i dziś z okazji Halloween przedstawię wam 6 strasznych ciekawostek o Pokemonach. Zapraszam do oglądania oraz lajkowania. Każda osoba, która zostawi lajka pod tym materiałem, będzie bezpieczna przez tą noc. Nie wiem jak wy, ale ja nie chciałbym spotkać żadnego ducha i nie chciałbym, żeby mnie odwiedził, więc sam sobie nawet zostawię lajka. Tymczasem przejdźmy już do strasznej szóstki. Miejsce szóste. Driflon. Niby wydaje się być przyjemniaczkiem i Pokemonem, który nie może stwarzać żadnego zagrożenia. Co jednak gdy powiem wam, że przy użyciu swoich łapek sprowadza niegrzeczne dzieci do świata zmarłych, a co z nimi się później dzieje? To już pozostanie tajemnicą na zawsze. Miejsce piąte. Gothita. Spójrzcie na oczy tego Pokemona. Wciąż patrzy w jedno miejsce. Non-stop. Po swoich kolejnych ewolucjach porywa niektóre osoby i najprawdopodobniej przekazuje porwanych temu czemuś, na co ciągle patrzy. W swojej ostatecznej formie jest w stanie przewidzieć miejsce, czas i jak zginie jego trener. Drowzee został stworzony na podstawie ducha Baku. Usypia swoich przeciwników i w tym czasie żywi się snami swojej ofiary. Najczęściej są to dzieci. Następnie, kiedy odwiedza kolejną ofiarę, dzieli się z nim koszmarami, które do tej pory skradł. Miejsce trzecie. Duskull. Jeżeli nie słuchałeś się mamy, kiedy byłeś mały, to ciesz się, że nie spotkałeś tego Pokemona. Poluje on na maluchy w lasach, uwielbia słuchać płaczu dzieci, a po swojej ewolucji potrafi zjeść wszystko. Tak, dzieci również są zjadane i znikają w niebycie, więc lepiej słuchaj się mamy. Miejsce drugie. Gorebysy. Wydają się być całkiem przyjemnymi Pokemonami, prawda? Niestety, prawda jest zupełnie inna. Kiedy ten Pokemon spotka kogoś na swojej drodze, to wbija swoje usta w ową osobę i wysysa z niej wszystkie dostępne płyny. Miejsce pierwsze. Kakturny. Pokemony występujące na pustyniach. Aktywują się tylko i wyłącznie w nocy. Nie są przyjazne, wręcz przeciwnie. Jeżeli tylko zauważą osadników, którzy rozbili się na noc, na pustyni, możecie być pewni, że więcej tych osób już nie zobaczycie. I to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek się Wam spodobał. Zapraszam do zostawienia suba oraz lajkowania i jeszcze na mojego snapa. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.